Wydaje mi się, że to jest ciekawe lata dobrze
A nie tylko finansowaniu pojęcia.
Faktoring to kompleksowe rozwiązanie służące do finansowania należności handlowych i zarządzania nimi. Bo oprócz aspektu finansowania tych wierzytelności, które nabywa faktor, faktor przejmuje także funkcje administracyjne. Zarządza tymi wierzytelnościami, czyli ewidencjonuje je, ewidencjonuje płatności z ich tytułu, rozlicza te płatności z wierzytelnościami, które wcześniej nabył, a następnie w przypadku, kiedy dłużnicy opóźniają się w płatnościach tych wierzytelności, wykonuje funkcję inkasenta płatności, a więc kontaktuje się z kontrahentem, wysyła ponaglenia, monity, wezwania do zapłaty, a także stara się rozłożyć dług na raty, żeby kontrahent mógł ten dług spłacić w dogodnym dla siebie terminie. Tak więc w przypadku faktoringu nie możemy mówić tylko o finansowaniu wierzytelności, ale także o administrowaniu tymi wierzytelnościami i odciążeniu każdego przedsiębiorstwa od tych żmudnych czynności związanych z ich zarządzaniem. Taki dochód, który jest zadowalający dla
Działalności czy sytuacji klienta, przedsiębiorstwa, tych, które nie mają.
Perspektywy rozwoju faktoringu w Polsce oceniamy bardzo dobrze, szczególnie w dłuższym okresie czasu. Wiadomo, w krótkim okresie perspektywy 1 do 2 lat, 1 roku do 2 lat, faktoring uzależniony jest bardzo mocno od bieżącej koniunktury gospodarczej. Polska na pewno jest w tej chwili jednym z liderów rozwoju w Europie, w związku z czym wnioskujemy, że również w krótkim okresie w branży faktoringowej będzie działo się dobrze. Jeżeli natomiast spojrzymy na perspektywę kilkuletnią, mam tu na myśli 3 do 5 lat, te szanse rozwoju są jeszcze większe. Z jednej strony liczymy, że i polska gospodarka będzie rozwijała się nadal bardzo dynamicznie. Z drugiej strony musimy spojrzeć na to, co oferuje polski rynek faktoringowy na dzień dzisiejszy. Jest to mimo wszystko relatywnie niewielu klientów, którzy skorzystają z produktów faktoringowych i jest to też relatywnie niewielka liczba oferentów cały czas. Z drugiej strony na polskim rynku oferowane są w tej chwili te najprostsze formy faktoringu, przede wszystkim rozumiane jako typowe finansowanie i obsługa należności, tudzież faktoring pełny, czyli dodatkowo z przejęciem ryzyka. Przed nami, moim zdaniem, są nowe formy faktoringu, które jeszcze nie weszły, typu in-house factoring, typu invoice financing, faktoring odwrócony i te nowe produkty będą rozwijały się dynamicznie, tworząc dodatkowy potencjał na rynku.
kontrolowanego mienia. My staramy się wyegzekwować dług i jak pokazuje praktyka, zawsze okresowo w budżecie Polsce.
Jeśli potrafili.
Bardzo ważną korzyścią z zastosowania usługi faktoringu jest poprawa bezpieczeństwa obrotu klienta. W sytuacji, gdy klient nie korzysta z tego typu usługi, ma do czynienia z odbiorcami, którzy regulują swoje zobowiązania w następującej kolejności. Po pierwsze, Urząd Skarbowy i Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Po drugie, pracownicy. Po trzecie, banki, instytucje finansowe, a dopiero po czwarte, dostawcy. Przy czym to jest tak, że jeśli jeszcze coś zostanie i jeśli wystarczy. W momencie, gdy klient zaczyna korzystać z usługi faktoringu, wchodzi w tej hierarchii o stopień wyżej, czyli z pozycji dostawca, jak wystarczy, awansuje do pozycji banki i instytucje finansowe. Dłużnicy klienta są zawiadomieni o cesji wierzytelności, stąd wiedzą, że od tego momentu wierzycielem wierzytelności staje się bank i to bank jest jedyną uprawnioną instytucją do otrzymania tej płatności. To w sposób naturalny oczywiście mobilizuje klientów do tego, żeby płacić na czas, żeby płacić szybciej, no i przede wszystkim, żeby płacić, żeby faktycznie płacić. Dzięki temu klient nie realizuje pustej sprzedaży, tylko rzeczywiście otrzymuje gotówkę.
Jak wystarczy.
Zmienia się kolejkowanie płatności.
Jak wystarczy.
Ja jestem przekonany.
Czy jest to konieczność, czy jest to alternatywa, czy jest to bardzo dobry sposób uzupełnienia dotychczasowego finansowania.